Urlopy menstruacyjne w Suasio i Digitalk. LinkedInowe Bingo Bogusza. Fala zwolnień wśród jeży. Muszynianka AI. Średnia kasta go nienawidzi. Od zera do prezesa. Problemy ze znalezieniem pracy? Sprawdź swój znak zodiaku. Jak sprzedawać rolety okienne? Gdzie szukać przyjaciół na całe życie? Tak powinny się reklamować miasta. Żar z nieba, czyli lampa jak? Przekonajcie się sami. Artur Jabłoński wprowadził urlop menstruacyjny w Digitalk i Suasio. Temat wywołał sporo kontrowersji, a autor sam na wstępie podkreślił, że z początku uznał pomysł za absurdalny, ale po głębszej analizie przyznał mu rację. Wpis wywołał sporą falę komentarzy. Oczywiście nie mogło zabraknąć pytań, co z mężczyznami. Pojawiły się sprzeciwy, nawet wśród kobiet. Między innymi na temat tego, że kobiety bez miesiączek, czy też po menopauzie, zyskują benefit względem np. mężczyzn z IBS czy WZJG. Obydwa dotyczą zespołu jelita wrażliwego. Kolejnym problemem jest wchodzenie w intymną sferę pracownika, jaką jest zdrowie. Przy L4 nikt nie musi wiedzieć, jaki jest powód, o ile sami się nim nie podzielimy. Większość komentarzy miała jednak wydźwięk pozytywny. Panowie informują, że jeśli mężczyźni mają z czymś problem, to również mogą go nagłaśniać. Firmy na pewno się nimi zaopiekują. Panie zaś proszą, aby nie mylić równości z równouprawnieniem. W tym przypadku chodzi po prostu o wyrównanie szans. Pojawiły się również pozytywne głosy dotyczące zmiany zdania przez pana Artura, zamiast pójścia w zaparte. Wpis był na tyle kontrowersyjny, że pan Artur ponownie skomentował i podsumował całą sytuację, informując, iż wierzy, że wprowadzony benefit odpowiada na realne potrzeby pracowników oparte na empatii i zdrowym rozsądku. Moim zdaniem zawsze ktoś będzie czuł się pokrzywdzony. Nie oznacza to, że taki nie jest, ani też, że inicjatywa nie ma sensu. Jeśli pracodawca uważa, że to za świetny pomysł, który działa lub sprawdzi się, czemu nie? Jeśli pracownicy są zadowoleni z tego benefitu, też super. Jeśli pracownik tej firmy czuje się pokrzywdzony w tej sytuacji, to musi problem nagłaśniać. W ten sposób na pewno uda się znaleźć kompromis. Odnośnie bycia pokrzywdzonym pojawił się jeszcze wpis pani Katarzyny. Autorka zwróciła uwagę, że jest potrzeba urlopów menopauzalnych. Wpis otrzymał wiele pozytywnych reakcji. Ze strony panów padło pytanie dotyczące urlopu andropauzalnego. Panie natomiast wspierały wpis, informując, że tego typu sprawy i podobne należy szerzyć dalej. Przenosimy się teraz do wody AI. Muszynianka na swoim profilu LinkedIn zamieściła informację dotyczącą połączenia sił z Polka Polska Kaucja. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie drobne potknięcie związane z wygenerowaniem tekstu przez AI. Profil Muszynianki obserwował na moment publikacji 150 osób, natomiast wpis Wojtka Kardysia otrzymał ponad 600 reakcji. Wojtek zaznacza, że w przypadku wpisów w social mediach dotyczących marek powinno stawiać się na autentyczność. Tym samym takie posty powinny być pisane samodzielnie, wykorzystując przy tym własny styl, i humor. Pojawiły się głosy, że być może akcja była zaplanowana i dodatek był celowy, aby zwiększyć zasięgi. Niestety autorzy wpisu poinformowali, że była to po prostu delikatna wpadka. Padły również komentarze, że AI może być przekleństwem dla marketingu, ponieważ management może nie dostrzegać zalet marketingu kreatywnego wysokiej jakości. Muszynianka zyskała dodatkowe 150 obserwujących, a sam post otrzymał ponad 100 reakcji wobec średnich 3. Pytanie jedynie, czy to się opłacało? Kolejnym tematem jest LinkedInowe Bingo Bogusza. Nazwa mojego autorstwa, mam nadzieję, że Maciej się nie obrazi. Post co prawda nie jest najnowszy, ale jak najbardziej trafny. Maciej podaje przepis na posty gwarantujące spore ilości reakcji. Moim faworytem jest punkt numer 7. Nawet dzisiaj upatrzyłem taki wpis. Związany z marketingiem i zamawianiem pizzy. Nie brakowało komentarzy dokładających kolejne złote zasady, jak na przykład weekendowy post z wycieczki rowerowej lub na temat tego, że człowiek niepotrzebnie się męczy, skoro Maciej podał wszystko na tacy. Autor skomentował również, że chodzi o płytki content, który jest zjawiskiem negatywnym. Moim zdaniem, jeśli za Twoim wpisem stoi wartość, to można śmiało korzystać z tych zasad. Tak jak ma to miejsce w przykładzie z pizzą. Pytanie do Was. Czy uda się Wam ustrzelić bingo w jeden dzień? Mój dwutygodniowy codzienny pobyt na LinkedInie świetnie podsumował Bartosz Sokoliński, który jest również połączony do tego wpisu, także odsyłam Was do jego wpisu. Lecimy dalej. Dominika w swoim wpisie poruszyła kwestię znaku zodiaku oraz daty urodzenia na rozmowie rekrutacyjnej. Przyznam szczerze, że zdziwiłem się niesamowicie, widząc, że niektórzy faktycznie spotkali się z takimi pytaniami na rekrutacji. Nie zabrakło głosów, że w przypadku, gdy taka sytuacja ma miejsce, należy po prostu zrezygnować i nie kontynuować dalej rozmowy. Ja osobiście byłbym ciekaw, dokąd ta rozmowa nas zaprowadzi. Od razu odpowiadam, jeśli miałbym wybrać, jakim zwierzęciem chciałbym być, byłbym jeżem. Nie pytajcie. Jeśli czujecie, że nasze gwiazdy są w idealnej konstelacji, to koniecznie zasubskrybuj kanał i zaobserwuj mnie na LinkedInie. A propos jeży, fala zwolnień dotarła również do nich. Wpis oczywiście humorystyczny. Joanna apeluje, abyśmy zwracali uwagę na interpunkcję. Internaci szybko podłapali, podrzucając swoje pomysły, jak na przykład roboty na wysokości, zwolnij dzieci, czy też moja stara piła leży w piwnicy. Podłączam się pod apel, nie zwalniajmy jeży, dbajmy o prawidłową interpunkcję, aby być dobrze zrozumianym. Pora porozmawiać o pieniądzach. Aleksandra opisała sytuację, której ktoś z jej otoczenia został prezesem w wieku 21 lat. Dziś natomiast ma ich 27, a zamiast pieniędzy na koncie 2 miliony długu. Chodzi oczywiście o scam, który pojawia się na jednym z który pojawia się na jednym z popularnych portali z ogłoszeniami. Autorka przestrzega szczególnie młode osoby wchodzące na rynek pracy, że nie wszystko złote, co się świeci. Komentarze na ten temat są przeróżne. Jedni zwracają uwagę na to, co jest red flagiem w takim ogłoszeniu, jak rozpiętość wynagrodzenia czy grupa wiekowa. Inni, że stanowisko prezesa i członka zarządu wywołuje błysk wokół. A jeszcze inni, że trzeba edukować społeczeństwo, uświadamiać, że nie ma nic za darmo. Pojawił się również komentarz pani adwokat, że wiele osób trzeba było z opresji ratować. Dlatego ja również przestrzegam, uważajcie, co podpisujecie i komu udostępniacie wasze dane. Jeśli coś Wam się wydaje zbyt niesamowite, aby było prawdziwe, to przegadajcie temat z osobami bardziej doświadczonymi. Jeśli chodzi o osoby bardziej doświadczone, porozmawiajmy o tym, gdzie możemy znaleźć przyjaciół na całe życie. Okazuje się, że jest to prostsze niż myślicie. Wystarczy znaleźć ofertę pracy, która Wam się spodoba i Wam to zapewni. Ilona znalazła świetne ogłoszenie o pracy, która oferuje wśród benefitów przyjaźnie na całe życie. Pojawiły się humorystyczne komentarze dopytujące, kiedy w pakiecie będzie można znaleźć żonę lub męża, albo że nic tak nie łączy jak wspólni wrogowie. Podpinam się pod pytanie Ilony, jak źle musi się dziać w firmie, skoro musisz oferować takie rzeczy. Zastanowił mnie również jeden komentarz. Jaki byłby odzew na ogłoszenie, gdzie firma napisałaby szczerze, że posiadają toksyczne środowisko pracy, a jedyne przyjaźnie to osób, których motto brzmi po trupach do celu. Aplikowalibyście? Teraz historia, która ma już 6 lat, a poszła dopiero teraz wiralem na LinkedIn. Mowa o słynnej sprzedaży rolet do okien. Zapytacie mnie, skąd wiem, że ta historia ma 6 lat? Ano, bo sama bohaterka tej opowieści udzieliła się w komentarzach. Dla tych, co nie znają sprawy, Krzysztof w poetycki sposób podszedł do kontaktu ze sklepem w sprawie opóźnienia w jego dostawie. W dostawie jego rolet. A dział obsługi, w tym przypadku Katarzyna, postanowiła podjąć poetycką rękawicę. Autorka wpisu zasugerowała, że Katarzynie należy się podwyżka. Katarzyna, odpowiadając, poinformowała, że w tamtym czasie podwyżki co prawda nie było, ale słowa uznania wraz z musującą butelką wina już tak. Historia rozegrała się w 6 aktach, którą gorąco, gorąco polecam do porannej kawki. Linki do wszystkich publikacji znajdziecie w opisie. Teraz robi się nieco zagranicznie, ale spot urzekł mnie ogromnie. Chodzi oczywiście o Oslo. Macie tutaj jego krótki fragment.
I wouldn't come here, to be honest. Oslo is just not, I mean, <laughs> is it even a city? You know what I mean?
Chciałbym zobaczyć taki film z udziałem naszych polskich miast. Ten krótki spot spotkał się z ogromnym zainteresowaniem. Zapewne wielu z Was go widziało, ale ci, których ominął, musicie sprawdzić koniecznie. I na koniec fala hejtu w Polsce, czyli lampa jak skurw.
Jacek Kotarbiński zamieścił humorystyczny obrazek, który zresztą nie jest jego autorstwa. Obrazek nawiązuje do oczywiście fal gorąca, jakie przewijają się przez Polskę. Wchodząc w sekcję komentarzy, oczekiwałem kolejnej dawki humoru, a zastałem sporą ilość negatywnych wypowiedzi. Jak na przykład wysłanie prawników od strony IKEA, że obrazek jest fotomontażem. Oto, że IKEA zmienia grupę docelową na kiboli. To akurat jest zabawne. Na szczęście byli też tacy, którzy są obeznani w temacie twórczości Tomasza Hica, ale po komentarzach miałem wrażenie, że niektórzy są po raz pierwszy w internecie. Co ciekawsze, IKEA sama skomentowała stawkę, kwitując krótkim tak. Jeśli chcesz podrzucić mi swoje perełki, koniecznie dodaj mnie do kontaktów na LinkedInie lub dołącz do grupy na Discordzie. Link w opisie. W planach jest również druga seria dotycząca nowinek z IT, a tymczasem korzystajcie z lata i widzimy się za tydzień. Cześć!